Była to już piąta edycja biegu, w którym ostrowianie czczą rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja. Podczas imprezy tradycyjnie odbył się bieg honorowy na krótkim dystansie 400 metrów oraz biegi główne na 5 i 10 kilometrów. Pogoda dopisała, więc na placu przy Miejskim Ośrodku Sportu zgromadziła się spora grupa biegaczy i kibiców. Największą frekwencją cieszył się bieg honorowy, w którym wystartowały całe rodziny. Grupa około 100 ostrowian i okolicznych mieszkańców przebiegła ulicami miasta. Młodzi i starsi, zdrowi i niepełnosprawni. Bez znaczenia było, kto pierwszy wbiegnie na metę. Wszyscy byli zwycięzcami i wszyscy otrzymali pamiątkowe medale. W ramach imprezy w kategorii Open odbyły się dwa biegi z pomiarem elektronicznym na dystansie 5 i 10 km. Trasa wyścigu biegła głównie przez tereny leśne, była atrakcyjna i dobrze przygotowana.
Na krótszym dystansie wśród mężczyzn trzeci linię mety przekroczył ostrowianin Kacper Żuczkowski. Drugie miejsce zajął Damian Witkowski z klubu Treningi Biegowe.pl, a zwycięzcą okazał się Przemysław Dąbrowski z klubu Agromental Ostrołęka. W kategorii kobiet triumfowała Anna Szyszka z klubu LŁKS Prefbet Śniadowo, wyprzedzając Annę Gosk z KS Podlasie Białystok i Annę Urbańską z klubu Progres Triathlon Team. Na dystansie 10 km najlepsi byli także Przemysław Dąbrowski i Damian Witkowski. Natomiast miejsce trzecie zajął Daniel Juniewicz z klubu LKS Ostrowianka. Wśród kobiet zwyciężyła Anna Szyszka, a na drugiej pozycji uplasowała się Agnieszka Witczak-Fleischer. Brąz zdobyła Anna Gosk. Najlepsi biegacze w kategorii Open otrzymali nagrody finansowe ufundowane przez organizatorów imprezy. Specjalne statuetki odebrali także najstarsi i najmłodsi uczestnicy biegów.